To będzie muzyczka złożona z Lamborghini.
Dobrze, co z tego? Dobrze, przestań tak ciągle.
Lamborghini.
Ale przestań. No przestań. Siema. Dzisiaj wam pokażę poradnik na kanale Agent Spike zero zero siedem. Mogliście widzieć taki filmik, że uciekam przed tsunami. No i tak. Ja wam pokażę, jak zrobić te, z tego samolocik, bo ja to jestem ja, prawdziwy ja. <laughs> Tylko na kanale babci. To jest kanał babci. No i tak, wczytuje nam się Minecraft. Zobaczcie mojego chorego skina. O, dobra. Może nie mam internetu, sorry. Ym. No do widzów. No, przecież mnie oglądają. To jestem ja! Tylko mój drugi kanał. To jest mój drugi kanał na YouTubie. Mam. Już ten mój główny od dwóch miesięcy, a ten mam do, dopiero założyłem. Potrzebuję element. Dobra, dawaj, leć. I możecie wybrać. Zobaczcie mojego chorego. Czemu ja mam?
Normalne teksty,
Tak, mówię normalne.
a nie jakieś takie.
To będzie dość fajna i długa przygoda.
Mogę mówić bloki.
Lamborghini.
Dobra, potrzebujemy tego. A mogę jakieś... A mogę mówić na przykład pistony? To są tłoki. Tłoki mogę mówić. Tłoki będę mówił. No i tak, lecimy tu. Miód albo ten. Miód potrzebujemy albo...
Jadą po miasta.
Albo slime. Co kto woli. Ja w sumie wolę miód. Pa, pa co da się zrobić. Widzicie? A sprawdźmy, czy ze slime'em tak się da. Nie, ze slime'em tak się nie da.
On się który.
Pa. Tu się tak przyklejamy. Tu wolniej zjeżdżamy. Widzicie? A patrz, jak szybko na slime'ie. Widzicie? Dobra. Koniec tego. Budujemy. O, pszczółki. Cześć, pszczółka.
Kółko raczej.
Pszczółki są. Nie będę im rozwalał ula. Jestem dobrym człowiekiem, nie chcę im rozwalić gniazda. Będą na mnie złe bardzo. Dobra.
Bo nie chcę, żeby cię urządliwy.
No.
A co ty robisz?
Zobaczysz. Ja wolę tu użyć miodu. Ja wam pokażę drugi sposób, jak zrobić ten samolocik, bo są dwa sposoby. Praktycznie się nie różnią, ale dobra. Lecimy. I sobie uciekamy samolotem.
Czekaj.
I jedzie. A teraz wam pokażę kolejny sposób. Tutaj obojętnie jakie bloki, nie trzeba żelaza.
A tamten gdzie leci?
Nie wiem, niech sobie leci. Ja pokazuję drugi sposób.
Le, żeby nie poleciał do, do ula, żeby nie zniszczył go.
Ach. Nie wleci w ulom, tam leci. Dobra, i patrzcie. Tak? O nie, nie tak. Przepraszam. To ma być o tak. I teraz drugi sposób to ze slime'em.
Wojtek, idź myj ręce.
I lecimy, patrzcie. I teraz możemy uciekać od, od tsunami. Au, ale czemu mnie wywala? O.
No to idę, a gdzie?
W łazience, mydłem ładnie.
Dobra, tylko idę siku.
No i sikuj i ten. To ładnie zje, dostanie na deser chałupę. To jest Wojtka.
O nie, owca, uważaj, potrąc! Nie! O, myślałem, że ją potrącę, ale ją tylko przesunąłem. To było złe. Było złe. Auto moje się zablokowało, nie! Moje auto! Nie, moje auto. Coś jest tu. Czemu moje auto się popsuło? Hej. O, hej. No czemu? No nie fair. Babcia, moje auto się popsuło. O, jedzie! O nie! O nie, jest popsute. Dobra. Będzie latać. Niech lata. W sumie zrobiłem poradnik. Jezu. Nie, to ja nie mam Alexa. Czekajcie. Ustawienia. Zobaczyć twojego skina. Gra.
Wojtuś, kto ładnie, nie co, tylko
Co?
Wideo.
proszę. Kto ładnie zje, dostanie chałupę na deser.
Z przód. No czemu ja nie mam Alexa?
A gdzie to było?
Ja nie mam Alexa, to nieprawda.
To zrobię pięć chłopa.
Dobra, poradnik zrobiony. Poradnik zrobiony.